O tym, jak trudno współpracuje się mediom z wągrowieckimi stróżami prawa, na własnej skórze przekonali się dziennikarze, którzy dla swoich widzów i czytelników chcieli przygotować rzetelną relację z akcji pod autokomisem, gdzie doszło do strzelaniny. Pracujących dziennikarzy, którzy za zgodą właścicielki mieszkania przebywali w sąsiadującej z autokomisem kamienicy, policjanci przegnali na strych, by ci przypadkiem nie zarejestrowali zachowania snajpera znajdującego się obok w pokoju. Twierdząc przy tym, że na strychu to spokojnie dziennikarze mogą sobie robić zdjęcia. W mieszkaniu razem ze snajperem zostali jednak lokatorzy.
Nie, nie będzie takiego materiału.
Po niespełna 3 minutach z niewiadomych przyczyn i z bojową miną na strych wkroczyli policjanci z Wągrowca.
Pan wyłączy kamerę, dobrze?
Nie podając przy tym żadnej podstawy prawnej, dziennikarzy z poddasza wyrzucali siłą.
Co się boicie? Czego się boicie? Kamer?
Polecam panu opuścić ten strych.
No ale ja z pana polecenia nie skorzystam.
Ale to są takie małe dziewczynki.
Przyślij patrol na interwencję na ulicę Przemysłową naprzeciwko komisu na strych.
Nie, nie, nie. Proszę mnie nie dotykać.
Mojego polecenia.
Ale proszę mnie nie dotykać.
Jestem dziennikarzem na służbie.
Który z panów?
Rozumiem.
Proszę wyjść.
Ja jestem w pracy.
To jest moja legitymacja służbowa, jeśli pan nie wierzy.
Dobrze, znamy, wiemy.
No.
Ale niech pan mnie nie szarpie.
No niech pan nie stawia oporu.
Niech pan mnie nie szarpie.
Niech pan nie stawia oporu.
Ja pana nie atakuję, pan mnie atakuje.
Niech pan mnie zostawi.
Niech pan mnie nie wypycha!
Niech pan opuści to pomieszczenie.
No niech pan mnie nie wypycha.
Niech pan opuści to pomieszczenie.
Klucz od tego pomieszczenia.
Niech pan... Ale czemu pan mnie chce wypchnąć?
Co robicie?
Czemu nas wyprowadzacie?
Co robicie? Siłowni!
Proszę zostawić.
Ale ja się...
Siłą to może pan.
W tym samym czasie lokatorzy kamienicy z okien swoich domów spokojnie mogli oglądać i nagrywać wszystko to, co dzieje się pod autokomisem.
Nie jest pomieszczenie ogólnodostępne, proszę wyjść stąd.
Jak nie jest ogólnodostępne?
Nie jest ogólnodostępne.
Jak nie jest ogólnodostępne? Było otwarte.
Całej akcji na strychu pikanterii dodało błyskotliwe śledztwo. Jego efektem było domniemanie włamania.
To prawdopodobnie było włamanie. Panowie są osobami nieuprawnionymi do korzystania z tego strychu.
Panowie, jest decyzja komendanta, cały budynek ewakuujemy.
Proszę wyjść.
Ale przed ewakuacją jeszcze panowie nas żeście szarpali, tak?
Proszę bardzo, było moje polecenie.
Po tej decyzji dziennikarze razem z mieszkańcami kamienicy posłusznie opuścili rzekomo zagrożony budynek. Problem jednak w tym, że policjanci wobec pracujących dziennikarzy użyli przemocy jeszcze przed decyzją o ewakuacji, a na strych w tej kamienicy wejść mógł wtedy każdy.
Bo taki jest pana zawód, że pan się niepotrzebnie naraża.
Może i naraża, ale to dla widzów i czytelników. Teraz dziennikarze jeszcze bardziej narazili się wągrowieckim stróżom prawa. Nie od dziś bowiem wiadomo, że zdobycie informacji od policjantów z Wągrowca na miejscu zdarzenia graniczy niemal z cudem.
My na razie wykonujemy czynności.
Ale ja dlatego pytam, czy będzie taka możliwość.
Zawsze za to można usłyszeć wyuczoną formułkę.
Pan kiedy skończy, ale to wszystko z rzecznikiem. Bez dyżurnego z rzecznikiem, tak? Proszę za pojazdy się cofnąć, tak?
A wystarczy wyjechać poza granicę panowania Komendy Powiatowej z Wągrowca, by się przekonać, że można. Spokojnie i bez arogancji, no i bez rzecznika.
Prawdopodobnie przyczyną wypadku była nadmierna prędkość.
A w Wągrowcu? W Wągrowcu dziennikarzom nie pozwolono rejestrować akcji pod autokomisem, bo jak twierdzili policjanci...
Dostajecie nasz materiał operacyjny, który jest kręcony.
Dzisiaj będzie materiał, ok?
I rzeczywiście, materiał był. Późnym wieczorem aż 30-sekundowy fragment, na którym mało co widać, za co naszych widzów serdecznie przepraszamy.